Ze mną Jarosław Zyskowski. Przede wszystkim gratulacje. To drugie zwycięstwo z rzędu w dwóch pierwszych kolejkach. Jak patrzysz na ten mecz? Bo komentowaliśmy go z Filipem i no bardzo nam się podobała gra PGE Spójni. Oczywiście wy dzisiaj zwyciężyliście. Coś was zaskoczyło dzisiaj?
Niekoniecznie. Wiedzieliśmy, że będą dużo grać 1 na 1 z tranzycji i ponownie tutaj daliśmy im trochę pole do popisu po naszych stratach. Nie udało nam się dzisiaj za bardzo zatrzymać Mohameda, no ale sam nie wygrał. Wydaje mi się, że problem był z zaangażowaniem z naszej strony w pierwszej połowie, więc to były dwie różne połowy. W drugiej połowie wydaje mi się, że lepiej wyszliśmy, szczególnie po obronnej stronie. Bardziej zacieśnialiśmy i pomagaliśmy sobie w obronie 1 na 1 i myślę, że no, to przeważyło i było kluczowe.
Wydawało się też, że macie pewną przewagę w strefie podkoszowej, chociaż oczywiście Langowicz z Wesleyem Gordonem to są zawodnicy, których trudno przepchnąć, ale właśnie tym wyższym ustawieniem wydawało się, z tobą na trójce również sprawiliście najwięcej chyba problemów gościom.
No tak, no jakby tutaj próbujemy używać naszych przewag tyłem do kosza. Jeżeli podwajają, no to staramy się odgrywać, także, ale wciąż mamy duże pole do poprawy tutaj pod tym względem, bo wydaje mi się, że za każdym razem powinniśmy karać te mismecze, a nie do końca to się udaje, ale ćwiczymy nad tym i myślę, że z każdym kolejnym meczem będzie coraz lepiej i myślę, że też jest nieco poprawa w stosunku do tych pierwszych meczy, które już rozegraliśmy.
Tego ci życzę w takim razie. Raz jeszcze gratulacje i do zobaczenia.